Halo, halo. Witajcie bardzo serdecznie. Ja zaraz udostępnię w innych miejscach, żeby nas więcej osób mogło zobaczyć, usłyszeć te informacje, które może nie dla każdego są przyjemne, no ale niestety pewnych rzeczy nie da się zrobić, więc jeszcze do grupy to udostępnię, żeby ludzie mogli sobie usłyszeć, ponieważ chciałam Wam powiedzieć kilka rzeczy związanych z naszym festiwalem, a mianowicie pierwsza rzecz, tak jak napisane tam jest poniżej, pewnie nie będzie dla wielu z Was zadowalająca, bo pisaliście, że dowiedzieliście się trochę późno i nie daliście rady pewnych rzeczy załatwić. Otóż chciałam Wam powiedzieć oficjalnie i gorąco Was poprosić, żebyście już nie dzwonili, nie pisali. Osoby, które zdążyły wpłacić przez weekend, więc te pieniądze będą w banku, więc ja zostawiłam rezerwę dla tych osób, bo ja wiem, że z Legnicy będą osoby z naszego sejmiku, więc dla Was są te miejsca rezerwowe zostawione, dla tych, którzy żeście wpłacili. Ale dziś, 21 listopada o godzinie 14:05 oficjalnie Wam ogłaszam, że niestety liczba możliwości uczestniczenia w tym festiwalu Wolności, Świadomości i Zdrowia jest kompletna. Jest to sala, która ma 250 metrów, która musi zmieścić wystawców, która musi zmieścić prelegentów, która musi zmieścić słuchaczy, ale też i siedzących prelegentów, a więc jest to nasze pierwsze takie duże wyzwanie i Nie mając też doświadczenia, bo ja oczywiście w organizacji różnych imprez, warsztatów to mam doświadczenia, więc pojęcie mam, jak to wygląda. Dlatego widząc tą listę tych chętnych Was, widzę, że po prostu więcej ludzi nie jesteśmy w stanie na ten moment pomieścić. Chyba że, bo w ostatniej chwili dzieją się różne sytuacje u ludzi życiowe, jak wiecie. Na przykład na pierwszym spotkaniu integracyjnym wolnych ludzi, też w Gardenie, z Januszem Zagórskim, Ają Iskrą, Iwonką Siecińską, Anią Wróblewską i wieloma wspaniałymi osobami. <clears throat> Może. Zabrakło po prostu miejsca. Nie, przepraszam. Była osoba, która na przykład nie przyszła z jakichś tam powodów. A więc jeżeli ja będę wiedziała, że ktoś z jakichś powodów nie może przyjechać na ten festiwal, dzień dobry Karolciu, to wtedy będziecie mogli jeszcze wziąć udział. Zostawcie mi swoje numery telefonów, napiszcie, ale tu na moim profilu Zosia Golis w nawiasie TV Zosia Golis. Tylko i wyłącznie na tym profilu już będę mogła odebrać wiadomości. Ja nie jestem w stanie już odbierać na wszystkich stronkach, gdzie piszecie fizyczną niemożliwością, ponieważ ja jestem z tym wszystkim sama. Przychodzą przelewy, ja muszę tworzyć listy uczestników, obiady, wystawcy, prelegenci, zabawa. Także jest tego sporo i czasami było tak, że po prostu musiałam wyciszyć telefon i się położyć na chwilę odpocząć, bo 30, 40, a czasem 50 telefonów i mówić ludziom to, co jest w info, to było trochę dużo. Wiecie, każda nauka kosztuje. To doświadczenie na pewno będzie pracowało na kolejne po prostu imprezy. Kolejną imprezą, która już ma swój termin, tylko ja nie pamiętam dokładnie, który, ja utworzę info, to jest bal karnawałowy wolnych ludzi, tudzież w tym samym hotelu.
Ostatnia sobota karnawału. W każdym razie mam rezerwację, to mam na pewno rezerwację i takie bale już karnawałowe robiłam, nie tu, ale w innych miejscach, gdzie możecie na tych filmikach zobaczyć TV Zosia Golis Bolesławiec, jak one wyglądają, więc my się z reguły przebieramy i cudownie bawimy. Więc już dzisiaj Was na ten bal karnawałowy zapraszam, a więc będzie to jakby trochę mniej tych różnych rzeczy, które trzeba ogarnąć, jak to się potocznie mówi. No, jest tego dużo, jak na jedną osobę bardzo dużo, no ale cóż, my nie mamy, nie jesteśmy instytucją ani organizacją, nie mamy własnego konta, także ja swoje prywatne konto udostępniłam, żeby można było te pieniądze zebrać i rozliczyć się za salę, za obiady, za wszystko z hotelem Garden. Także pewnie będzie wielu z Was przykro, że nie będziecie uczestniczyć, bo w moim odczuciu jest to swego rodzaju historyczne wydarzenie wolnych ludzi, Parlamentu Wolnych Ludzi. I myślę, że to jest taki w ogóle pierwszy festiwal, bo są różne spotkania, ja wiem o tym, ale Festiwal Wolności, Świadomości i Zdrowia jeszcze mi się taka nazwa nie osłyszała, a więc pewnie w historii Wolnych Ludzi Parlamentu będzie to takie pierwsze duże spotkanie, ale ufam, że nie ostatnie, jak napisałam. Myślę, że tak około sierpnia, może początek września, ale chyba sierpień, kiedy są wakacje, spróbujemy zrobić jeszcze jeden taki festiwal, drugi, i wtedy będzie można być na zewnątrz, wtedy będą wystawcy mogli mieć tam swoje coś do jedzenia, bo jak byłam na Harmonii Kosmosu, to tam przeróżne rzeczy robiono i szczególnie wege i smacznie sobie zajadaliśmy, także myślę, że ta kolejna impreza też będzie wspaniała, ale z mojego doświadczenia zawsze ta pierwsza ma swój taki urok. Ona jest taka dziewicza, taka, no jak ona wyjdzie, tyle że ja daję się prowadzić, jak wiecie, tak jak wszystkie audycje telewizyjne, tak jak wszystkie moje rozmowy, które robię sama, ja daję się prowadzić, jak mówię, a więc jeżeli mam podpowiedź, że mam coś zrobić albo żeby zastopować, to ja po prostu się tego słucham, bo wiem, że to jest podpowiedź mojej wewnętrznej mądrości, mojego wewnętrznego prowadzenia. I też, żeby nie sztuka jest, żeby tych ludzi nabrać i poupychać, Bo nie wiem, czy za wszystkich czasów, w jakim wieku będziecie słuchać, ale za moich czasów były wiejskie zabawy. Ja mieszkałam co prawda w mieście, ale zdarzało mi się pojechać na taką wiejską zabawę. No i właśnie na tej wiejskiej zabawie, jak nie było miejsc, to stali ludzie pod ścianą, ja to pamiętam. Także dla mnie, jeżeli już jestem prawie 27 lat na tej drodze rozwoju, uczę się dużo, wzrastam, to taka impreza w moim odczuciu, może inni uważają inaczej, ale ja wszystko to, co do tej pory robiłam, a robiłam trochę, tak jak mówię, warsztatów i różnych imprez, wszystko miało taką swoją klasę. Wszystko było dopięte na ostatni guzik, tak jak tu hotel i tak dalej. W zasadzie jak ja jeździłam na szkolenia czy na jakieś imprezy, nikt mi hotelu nie załatwiał. To jest w mojej gestii. Ale ja po prostu tak mam, żeby ci ludzie byli zaopiekowani i żeby byli bezpieczni, a więc pozałatwiany jest hotel, inne noclegi również w dwóch miejscach, a więc jeżeli ktoś chciał, było podane, zarezerwować sobie miejsce, to mógł sobie zarezerwować. Jeszcze jedna informacja dla ludzi, tak jak powiedziałam, okolicznych. Pomiędzy 13 a 14 jest przerwa obiadowa, a więc osoby, które chcą tylko coś kupić od naszych wystawców, na tą godzinę mogą wejść nieodpłatnie, to jest przerwa obiadowa, większość z nas będzie przy posiłku, wystawcy będą się wymieniać też, żeby pójść na posiłek, także na stoiskach będą osoby i będziecie mogli kupić od tych wszystkich cudownych ludzi, którzy przyjadą z różnych stron Polski, z różnymi cudami, które, jak wiecie, są na liście. Jeszcze tam są osoby, które muszę dopisać, po prostu czekam na pełne informacje, jeżeli chodzi o wystawców. Także tyle mam odnośnie tego festiwalu, informacji, żeby już, wiecie, tak dużo nie dzwonić, nie zakłócać tej ciszy w każdy dzień. Także myślę, że spotkamy się, bo ci, co mieli być, to byli, to zdążyli. Taka jest zasada tak naprawdę. Jeżeli masz być, to będziesz. Jeżeli coś jest dla ciebie, to jest. I tak jak powiedziałam, bal karnawałowy wolnych ludzi z przebieraniem, elegancją. Jeżeli masz życzenie z nami być, nie zdążyłeś na festiwal, a chcesz się pobawić w tej pięknej sali kominkowej, w której będziemy się bawić tym razem, która ma 150 metrów duża, to już dziś jeszcze raz zapraszam. A więc dziękuję za informację i zaraz włączę się tradycyjnie na rozmowę niedzielną z Wami. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.